Czy wiesz, że wdzięczność jest jednym z najpotężniejszych kluczy do otwierania drzwi błogosławieństw w Twoim życiu? Wyobraź sobie, że zamieniasz swoje zmartwienia na pokój, a wątpliwości na absolutne zaufanie do Pana. Dziś pragnę zaprosić Cię w podróż modlitwy i refleksji, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie. Na końcu odkryjesz, jak prosta postawa wdzięczności może przynieść pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Czy jesteś gotów otworzyć swoje serce i doświadczyć nowego wymiaru duchowego? Witajcie, drodzy bracia i siostry. Z ogromną radością witam Was w tej przestrzeni refleksji i duchowości. Dziś mamy bardzo szczególny temat, który z pewnością dotknie serca każdego z Was. Módl się z wdzięcznością i zobacz, jak błogosławieństwa przychodzą do Twojego życia. Żyjemy w trudnych czasach, prawda? Często stajemy w obliczu trudności, wątpliwości i niepewności. Jednak niezwykle istotne jest, aby pamiętać, że nawet w najciemniejszych chwilach wdzięczność może być światłem, które nas prowadzi i wzmacnia. Kiedy zaczynamy dostrzegać małe i duże błogosławieństwa, które nas otaczają, zaczynamy zauważać, że życie jest pełne boskich darów. Wdzięczność to potężna praktyka. Nie tylko zmienia naszą perspektywę, ale także głębiej łączy nas z naszym Stwórcą. Kiedy modlimy się z wdzięcznością, nie tylko uznajemy błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, ale także otwieramy nasze serca na przyjęcie kolejnych. To jakbyśmy mówili: Panie, dziękuję za wszystko, co mi dano i jestem gotów przyjąć jeszcze więcej z Twoich cudów. W tym wideo zbadamy, jak modlitwa i wdzięczność idą w parze. Chcemy, abyś poczuł się zainspirowany do włączenia tych momentów do swojej codziennej rutyny. Pomyśl, jak wspaniale byłoby rozpocząć dzień z sercem pełnym wdzięczności. Zamiast skupiać się na tym, czego ci brakuje, co by było, gdybyś spojrzał na wszystko, co już posiadasz. Każdy mały detal, każda wyjątkowa osoba, każda pojawiająca się okazja to powód do wdzięczności. Podczas naszej refleksji podzielimy się kilkoma biblijnymi fragmentami, które mówią o znaczeniu wdzięczności i o tym, jak może ona przemieniać nasze życie. Słowo Boże jest pełne nauk, które pokazują nam wartość dostrzegania błogosławieństw nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Poprzez modlitwę możemy podnieść nasze myśli i uczucia, stając się bardziej świadomymi boskiej obecności w naszym życiu. Nie zapominajcie, drodzy przyjaciele, że wdzięczność to nie tylko chwilowe uczucie. To codzienny wybór. Decydując się na wdzięczność, pielęgnujesz żyzny grunt, na którym mogą rozkwitać nowe błogosławieństwa. Spróbuj poświęcić kilka minut swojego dnia na dziękczynienie. Może to być po przebudzeniu, przed posiłkami lub nawet przed snem.
Możesz zapisać swoje błogosławieństwa w dzienniku, podzielić się nimi z przyjaciółmi lub rodziną, lub po prostu porozmawiać z Bogiem w chwili ciszy. Zapraszam Cię do interakcji z nami. Podziel się w komentarzach, za co dzisiaj masz wdzięczność. Jakie małe lub duże błogosławieństwa dotknęły Twojego życia w ostatnim czasie? Świętujmy razem te zwycięstwa. Każdy komentarz to szansa na wzajemne budowanie. A jeśli jeszcze nie jesteś częścią naszej społeczności, skorzystaj z okazji, aby zapisać się na nasz kanał i śledzić nasze codzienne refleksje. Jesteśmy tutaj, aby wspólnie wzrastać w wierze i wdzięczności. W trakcie wideo będziemy mieli również chwilę modlitwy. To będą cenne momenty, w których będziemy mogli zjednoczyć się w duchu, prosząc Boga o otwarcie niebios i wyłanie Jego błogosławieństw na nas. Razem będziemy modlić się sercem pełnym wdzięczności, uznając, że wszystko, co mamy i kim jesteśmy, jest darem Pana. A pamiętaj, że każde błogosławieństwo, które otrzymujemy, to także odpowiedzialność. Kiedy jesteśmy wdzięczni, jesteśmy wezwani do dzielenia się tymi błogosławieństwami z innymi. Jak możemy pomóc tym wokół nas? Jak możemy być narzędziami miłości i dobroci Boga w życiu innych ludzi? To są pytania, które powinniśmy nosić w sercu. Przygotuj się więc na chwilę refleksji i modlitwy. Otwórzmy się na wdzięczność i na błogosławieństwa, które nadchodzą. Niech ten czas będzie czasem odnowienia i głębokiego połączenia z naszym Stwórcą oraz naszą społecznością. Niech Bóg błogosławi wszystkich Was. Praktyka przedstawiania naszych próśb Bogu z dziękczynieniem, zgodnie z nauką z Filipian cztery, sześć myślnik siedem, to zaproszenie do pielęgnowania życia pełnego zaufania i pokoju. Niepokój może być ciężarem w naszym życiu, ale ten fragment przypomina nam, że oddając nasze zmartwienia Panu, możemy doświadczyć znaczącej wewnętrznej transformacji. Wdzięczność nie jest tylko dekoracyjnym elementem naszej modlitwy, ale kluczem, który otwiera drzwi do pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Gdy zbliżamy się do Boga z wdzięcznym sercem, uznajemy, że On jest źródłem wszelkich błogosławieństw i że, nawet w trudnych momentach, Jego obecność jest stała. Wdzięczność pomaga nam skupić się na dobrych rzeczach, które już posiadamy, zamiast zatracać się w obawach o przyszłość. Dziękując, potwierdzamy nasze zaufanie do Boga, który troszczy się o nas w sposób miłościwy i mądry. To zaufanie przekształca się w stan pokoju, który pozwala nam stawiać czoła życiowym wyzwaniom z odwagą i spokojem. Wdzięczność ma także moc zmiany naszej perspektywy. Gdy patrzymy na nasze życie z wdzięcznym spojrzeniem, zaczynamy dostrzegać małe błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze.
Każdy dzień przynosi ze sobą okazję do dziękowania. Słońce świecące na niebie, relacje, które pielęgnujemy, zdrowie, które cieszymy. Ta praktyka uznawania i doceniania tego, co już mamy, napełnia nas radością i zaprasza do bardziej pełnego życia. W ten sposób wdzięczność pomaga nam dostrzegać świat w bardziej optymistyczny i pozytywny sposób. Co więcej, wyrażając naszą wdzięczność, tworzymy sprzyjające środowisko, w którym mogą przychodzić do nas kolejne błogosławieństwa. Wdzięczność jest zaraźliwa. Gdy jesteśmy wdzięczni, inspirujemy tych wokół nas do przyjęcia tej samej postawy. Tworzy to cykl błogosławieństw, w którym pokój i radość się mnożą. W relacjach z innymi wdzięczność sprzyja harmonii i zrozumieniu, sprawiając, że nasze interakcje stają się bardziej znaczące i głębokie. Praktyka dziękczynienia jednoczy nas, czyni nas bardziej solidarni i pomaga budować wspólnotę wzajemnego wsparcia. Psalm sto siedem, jeden zachęca nas do dziękowania Panu, podkreślając znaczenie uznania Jego dobroci i Jego cudownych czynów. Gdy patrzymy na nasze życie przez pryzmat wdzięczności, zaczynamy dostrzegać boskie interwencje, nawet w sytuacjach, które wydają się trudne. Ta zmiana perspektywy nie tylko pomaga nam lepiej radzić sobie z trudnościami, ale także otwiera nas na przyjęcie większych błogosławieństw. Wdzięczność jest zatem formą uwielbienia, która łączy nas z istotą boskiej miłości. W Kolosan godzina trzecia piętnaście jesteśmy wezwani, aby pozwolić pokojowi Chrystusa panować w naszych sercach i być wdzięcznymi w każdej sytuacji. Ten werset wyzwa nas do prowadzenia życia nieustannej wdzięczności, nie tylko w czasach obfitości, ale także w chwilach niedostatku. Wdzięczność nie powinna być uzależniona od naszych okoliczności. Powinna być stałą postawą, którą wybieramy. Gdy potrafimy być wdzięczni nawet w trudnych chwilach, ukazujemy naszą silną wiarę i niezachwiane zaufanie do Boga. Codzienna praktyka wdzięczności to transformujący wysiłek. Możemy zacząć od stworzenia dziennika wdzięczności, w którym codziennie zapisujemy rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Ta prosta praktyka pomaga nam skupić się na błogosławieństwach i zachęca do dostrzegania dobra, które nas otacza. W miarę jak pielęgnujemy tę postawę, błogosławieństwa stają się coraz bardziej oczywiste, a nasze życie zyskuje na znaczeniu. W ten sposób, modląc się z wdzięcznością, nie tylko łączymy się bliżej z Bogiem, ale także przygotowujemy nasze serca na przyjęcie błogosławieństw, które On ma dla nas. Wdzięczność jest sposobem na uznanie boskiej opatrzności w naszym życiu i pozwala, by pokój Chrystusa otaczał nas, nawet w czasie burz. Dlatego podążajmy za wskazaniami Pisma Świętego i sprawmy, aby wdzięczność stała się stylem naszego życia, pozwalając na obfite przepływanie błogosławieństw na naszej duchowej drodze. Wdzięczność, tak prosta postawa, niesie ze sobą moc transformacji w naszym życiu duchowym i emocjonalnym. Gdy zwracamy nasz wzrok ku Psalmom sto siedem, jeden, znajdujemy jasne i głębokie zaproszenie: dajcie dzięki Panu, bo jest dobry, Jego miłosierdzie trwa na wieki.
Ten werset przypomina nam, że wdzięczność powinna być praktyką stałą, nie tylko w chwilach radości i obfitości, ale także w trudnych czasach. Uznawanie dobroci Boga w każdej sytuacji jest aktem wiary, który łączy nas z błogosławieństwami, które już otrzymaliśmy. Kiedy praktykujemy wdzięczność, robimy więcej niż tylko wymieniamy dobre rzeczy w naszym życiu. Uznajemy rękę Boga w każdym detalu. Ta postawa pomaga nam dostrzegać ponad trudnościami i wyzwaniami. Zamiast koncentrować się na tym, czego nam brakuje, zaczynamy doceniać to, co posiadamy. Wdzięczność uczy nas patrzeć w przeszłość i dostrzegać boskie interwencje, które ukształtowały nasze życie, nawet gdy nie byliśmy tego świadomi. To przynosi nam nową perspektywę, pozwalając, by błogosławieństwa objawiały się w sposób, którego nie zawsze możemy przewidzieć. Dodatkowo, wdzięczność sprzyja stworzeniu atmosfery pokoju i harmonii. W Kolosan godzina trzecia piętnaście jesteśmy wzywani do tego, by pozwolić pokojowi Chrystusa panować w naszych sercach i być wdzięcznymi w każdej sytuacji. Kiedy pozwalamy, aby pokój Chrystusa zamieszkiwał w nas, nasza wizja się poszerza. Małe rzeczy codzienności stają się powodami do świętowania. Uśmiech, życzliwe słowo, piękno zachodu słońca, wszystko to przypomina nam o dobroci Boga. W ten sposób wdzięczność staje się filtrem, przez który postrzegamy świat, co z kolei pomaga nam pielęgnować atmosferę miłości i harmonii wokół nas. Ważny element wdzięczności to jej zdolność do uwalniania nas od ciężaru niewdzięczności i niezadowolenia. Często dajemy się ponieść rutynie i codziennym wyzwaniom, co może odciągać nas od dostrzegania błogosławieństw, które nas otaczają. Kiedy jednak poświęcamy czas na wdzięczność, nawet za małe rzeczy, zaczynamy zmieniać nasze myślenie. Zamiast narzekać lub lamentować nad trudnościami, zaczynamy celebrować nasze zwycięstwa, nawet te najmniejsze. Ta zmiana mentalności jest kluczowa, aby dostrzegać błogosławieństwa w naszym życiu. Wdzięczność uczy nas również życia w teraźniejszości. Często jesteśmy tak zmartwieni przyszłością lub tak przywiązani do przeszłości, że zapominamy docenić chwilę obecną. Kiedy dziękujemy, skupiamy naszą uwagę na tu i teraz. To nie tylko wzbogaca nas duchowo, ale także pomaga rozwijać głębsze relacje z tymi, którzy nas otaczają. Wyrażając wdzięczność, tworzymy więzi łączące nas z innymi, ponieważ ludzie czują się doceniani i zauważeni. W ten sposób wdzięczność staje się katalizatorem błogosławieństw w naszych codziennych interakcjach. Wreszcie, wdzięczność prowadzi nas do stanu oczekiwania. Kiedy dostrzegamy błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, stajemy się bardziej otwarci na to, co Bóg jeszcze dla nas przygotowuje. W liście do Filipian cztery, sześć myślnik siedem jesteśmy zachęcani do przedstawiania naszych próśb Bogu z wdzięcznością.
Uczy nas to, że wdzięczność nie jest tylko odpowiedzią na otrzymane błogosławieństwa, ale także postawą, która przygotowuje nas na przyjęcie jeszcze większych darów od Boga. Modląc się z wdzięcznością, dostosowujemy nasze serca do woli Boga, co pozwala Jego pokojowi wypełnić nasze życie. Dlatego przyjmując postawę wdzięczności, nie tylko wykonujemy duchowe ćwiczenie. W rzeczywistości otwieramy drzwi do nieprzerwanego przepływu błogosławieństw w naszym życiu. Wdzięczność zmienia naszą percepcję, promuje harmonię w relacjach i przygotowuje nas do przyjęcia wszystkiego, co Bóg ma dla nas w zanadrzu. Praktykując wdzięczność na co dzień, możemy doświadczyć pełnego i błogosławionego życia, wypełnionego obecnością i miłością Pana. Modlitwa z wdzięcznością to jeden z fundamentalnych filarów naszej duchowej drogi. Wdzięczność nie jest tylko ćwiczeniem w uznawaniu, ale praktyką, która zmienia nasze życie i łączy nas z boską esencją. Kiedy patrzymy na fragment z Kolosan godzina trzecia piętnaście, jesteśmy zapraszani do pozwolenia, by pokój Chrystusa rządził naszymi sercami. Ten pokój nie jest jedynie brakiem konfliktów, ale pełnią, która objawia się w trudnych chwilach życia. Kiedy stajemy się otwarci na pokój Chrystusa, zaczynamy dostrzegać, że wdzięczność to stan ducha, który można pielęgnować w każdych okolicznościach. Prawdziwa wdzięczność przejawia się nie tylko w błogosławieństwach, które otrzymujemy, ale także w lekcjach, które wyciągamy z trudności. Każde wyzwanie niesie ze sobą okazję do wzrostu oraz szansę na zbliżenie się do Boga. Kiedy jesteśmy wdzięczni, nawet w obliczu przeciwności, nasza perspektywa się zmienia. Zamiast dostrzegać jedynie problemy, zaczynamy dostrzegać możliwości. Ta zmiana perspektywy pozwala nam doświadczać życia w sposób pełniejszy i bogatszy. Ponadto wdzięczność sprzyja harmonii w naszych relacjach. Kiedy wyrażamy wdzięczność, tworzymy sprzyjające środowisko dla miłości i zrozumienia. To jest kluczowe w naszych codziennych interakcjach, zarówno z rodziną, przyjaciółmi, jak i współpracownikami. Gdy jesteśmy wdzięczni, nasza postawa jest zaraźliwa. Ludzie wokół nas również czują się zachęceni do pielęgnowania wdzięczności, a tym samym zaczyna się cykl błogosławieństw. Miłość i harmonia, które płyną z wdzięcznego serca, mają moc przekształcania nie tylko naszego życia, ale również życia tych, którzy nas otaczają. Znaczenie uznawania tego, co już mamy, podkreśla Psalm sto siedem, jeden, który wzywa nas do dziękczynienia Panu za Jego dobroć. Czasami gubimy się w dążeniu do więcej i zapominamy docenić małe i duże błogosławieństwa, które nas otaczają. Każde rano jest nową okazją do refleksji nad wszystkim, co Bóg dla nas uczynił. Dziękowanie to sposób na uznanie dobroci Boga w naszym życiu, nawet gdy okoliczności nie są idealne. Ta praktyka łączy nas z boskimi obietnicami i pomaga utrzymać fokus na rzeczach dobrych, oddalając nas od pokusy popadania w zniechęcenie. W liście do Filipian cztery, sześć myślnik siedem znajdujemy wezwanie do przedstawiania naszych próśb Bogu z wdzięcznością.
Ta praktyka uczy nas, że modlitwa nie powinna być jedynie chwilą błagania, ale także momentem celebracji. Przynosząc nasze troski przed Bogiem, czynimy to w duchu wdzięczności, uznając, że On już się o nas troszczy. Taka postawa zaufania przynosi pokój, który jest darem boskim towarzyszącym nam niezależnie od okoliczności wokół nas. Kiedy modlimy się z wdzięcznością, otwieramy nasze serca na przyjęcie błogosławieństw, które Bóg ma dla nas. Wdzięczność sprawia, że stajemy się bardziej świadomi cudów, które nas otaczają, od drobnych szczegółów codzienności po wielkie cuda, które zachodzą w naszym życiu. Ta świadomość czyni nas otwartymi na działanie Boga, pozwalając błogosławieństwom manifestować się w sposób, którego często się nie spodziewamy lub którego nie potrafimy dostrzec. W miarę jak pielęgnujemy ducha wdzięczności, jesteśmy prowadzeni do pełniejszego życia, w którym błogosławieństwa nie są tylko czymś, czego szukamy, ale czymś, co już doświadczamy w naszej drodze. Ta zmiana myślenia jest kluczowa, abyśmy mogli dostrzegać wyraźnie boskie manifestacje wokół nas. Modlitwa z wdzięcznością jest zatem praktyką, która przybliża nas do Boga, zmienia nas i umożliwia nam życie w harmonii z innymi, odzwierciedlając miłość i pokój, które od Niego otrzymujemy. Na zakończenie przygotujmy się na chwilę modlitwy, w której będziemy mogli wyrazić naszą wdzięczność i otworzyć nasze serca na błogosławieństwa, które Bóg dla nas przygotował. Niech ta modlitwa zainspiruje nas do dalszego poszukiwania serca pełnego wdzięczności we wszystkich okolicznościach życia. Drogi Boże, Stwórco wszystkiego, z sercem pełnym wdzięczności zwracamy się do Ciebie w tym świętym momencie. Dziękujemy za każdy nowy poranek, który nam ofiarujesz, za każdy oddech, który przypomina o Twojej stałej obecności w naszym życiu. Gdy spotykamy się w duchu adoracji, uznajemy, że każdy dzień jest nową okazją, by być świadkami Twoich cudów i dostrzegać błogosławieństwa, które nas otaczają. W tej chwili chcemy złożyć przed Tobą wszystkie nasze uczucia, pamiętając, że nawet w trudnych chwilach możemy znaleźć powody do wdzięczności. Dziękujemy za lekcje, które życie nam oferuje, za sytuacje, które nas wyzwały i uformowały, pomagając nam rosnąć i stawać się silniejszymi oraz mądrzejszymi. Niech każde wyzwanie będzie dla nas szansą na naukę, na zbliżenie się do Ciebie i na wzmocnienie naszej wiary. Panie, dziękujemy za ludzi, których postawiłeś na naszej drodze. Każdy przyjaciel, każdy członek rodziny oraz każdy nieznajomy, którego spotykamy, są darami, które wzbogacają naszą podróż. Niech będziemy potrafili docenić te relacje, pielęgnując miłość, współczucie i empatię.
Daj nam mądrość, aby dostrzegać piękno różnorodności i uczyć się z różnic, zawsze dążąc do budowania bardziej harmonijnego i sprawiedliwego świata. Z otwartym sercem prosimy, Panie, abyś pomógł nam dostrzegać błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze. Niech będziemy wdzięczni nawet za drobne rzeczy, takie jak blask słońca ogrzewającego naszą twarz, delikatny powiew wiatru przynoszący orze, czy śpiew ptaków przypominający o Twoim doskonałym stworzeniu. Niech wdzięczność stanie się stylem życia, stałą praktyką, która nas wznosi i przybliża do Ciebie. Chwalimy Cię, Boże, za każdą chwilę radości, którą przeżywamy. Niech zawsze dostrzegamy te chwile jako manifestację Twojej dobroci. Niech nasza wdzięczność nie ogranicza się tylko do sprzyjających okoliczności, ale niech obejmuje również momenty trudności, ponieważ wiemy, że nawet w przeciwnościach Ty jesteś z nami, prowadząc nas i wzmacniając. Niech uczymy się dostrzegać z wiarą, dostrzegając Twoją rękę w każdej sytuacji, nawet gdy nie rozumiemy celu. W tej modlitwie przypominamy sobie, jak ważne jest, aby być agentami wdzięczności w naszej społeczności. Niech będziemy szerzyć miłość i dobroć, inspirując innych do również dziękowania i dostrzegania błogosławieństw w swoim życiu. Pomóż nam być światłem w życiu tych, którzy nas otaczają, przynosząc nadzieję i otuchę, nawet gdy droga wydaje się trudna. Niech nasze czyny odzwierciedlają wdzięczność, którą czujemy w sercu, a my bądźmy narzędziami pokoju i miłości. Panie, prosimy Cię także, abyś pomógł nam pielęgnować ducha zadowolenia. W świecie, który często sprawia, że pragnienie więcej i więcej, niech znajdziemy satysfakcję w prostych rzeczach, w małych zwycięstwach dnia codziennego. Niech nasze szczęście nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale niech wypływa z serca, które dostrzega i ceni to, co już posiada. Niech nasz wzrok zwróci się ku temu, co mamy, a nie ku temu, czego nam brakuje, pozwalając nam żyć z radością i pełnią. W tym momencie modlitwy prosimy, aby Twoja miłość nas otaczała i przemieniała. Niech doświadczymy Twojej obecności w sposób głęboki i realny, pozwalając, aby wdzięczność płynęła z nas naturalnie. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i łaski, a my, we wszystkim, niech odzwierciedlamy światło, które nam dano. Niech wdzięczność stanie się melodią, która echo w naszych sercach, prowadząc nas w każdym kroku, który stawiamy. Oddajemy Ci nasze troski, pragnienia i nadzieje, ufając, że Pan słyszy każdą z naszych próśb. Niech nasza podróż będzie naznaczona wdzięcznością i niech będziemy razem świętować niezliczone błogosławieństwa, które otaczają nas każdego dnia. Niech radość z bycia wdzięcznymi rozprzestrzeni się wokół nas, dotykając życia i przekształcając serca, zawsze w poszukiwaniu Twojej woli i chwały.
Dziękujemy Ci, Panie, za możliwość bycia tu zgromadzonymi, dzieląc się chwilami refleksji i duchowości. Niech ten moment modlitwy nie będzie tylko przerwą w naszych życiach, ale punktem wyjścia do nowego stylu życia, opartego na wdzięczności i nieustannym poszukiwaniu Twojej miłości. Niech przeniesiemy ten duch adoracji do naszej codzienności, gdzie każdy czyn, każde słowo i każda myśl będą wyrazem naszej wdzięczności za wszystko, co od Ciebie otrzymaliśmy. Prosimy, o Boże, abyś pomógł nam pielęgnować cierpliwość i odporność w trudnych czasach. Niech pamiętamy, że nawet gdy nadchodzą burze życia, Twoje światło wciąż nas prowadzi. Niech nasza wiara będzie latarnią, która prowadzi nas przez niepewności, a my zawsze znajdziemy oparcie w Tobie, szukając Twojego kierownictwa. Nawet w najciemniejszych godzinach niech znajdziemy pocieszenie w wiedzy, że nigdy nie jesteśmy sami, ponieważ Twoja obecność jest bezpiecznym schronieniem. Panie, prosimy również o serce pełne dobroci, zdolne do dzielenia się błogosławieństwami, które otrzymaliśmy. Niech nasza wdzięczność objawia się w konkretnych działaniach, czy to poprzez małe uprzejmości, pomoc potrzebującym, czy wsparcie tych, którzy tego potrzebują. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju, przynosząc nadzieję i pocieszenie tym, którzy znajdują się w trudnych chwilach. Gdy patrzymy na cierpienie innych, niech przypomnimy sobie, że jesteśmy powołani, by być światłem i solą w tym świecie, przekształcając rzeczywistość wokół nas miłością i współczuciem. W naszych codziennych interakcjach niech będziemy odzwierciedleniem Twojej bezwarunkowej miłości. Niech nasze słowa będą zawsze zachęcające, a nasze działania pełne empatii. Niech będziemy wdzięczni za każdą okazję, by służyć i wprowadzać zmianę w życiu kogoś. Niech wdzięczność porusza nas do działania, angażując się w sprawy, które promują sprawiedliwość i dobrobyt, zawsze starając się być głosem tych, którzy nie mają głosu i broniąc tych, którzy znajdują się w sytuacjach wrażliwych. Panie, pomóż nam pamiętać, że prawdziwa wdzięczność to nie tylko chwilowe uczucie, ale postawa, która kształtuje nasze życie. Niech pielęgnujemy wdzięczne serce, nawet gdy okoliczności nie są sprzyjające, i niech to pomoże nam dostrzegać więcej niż to, co natychmiastowe, dostrzegając szerszy obraz, który dla nas przygotowałeś. Niech uczymy się ufać Twoim planom, nawet gdy nie potrafimy ich zrozumieć, i znajdować pokój w przekonaniu, że zawsze jesteśmy pod Twoim miłującym okiem. W obliczu wszystkich wyzwań, które napotykamy, niech zawsze zwracamy nasze serca ku Tobie, przypominając sobie, że wdzięczność to wybór. Niech decydujemy, dzień po dniu, dostrzegać dobre strony sytuacji, uznając, że każde doświadczenie uczy nas czegoś cennego. Niech na koniec każdego dnia reflektujemy nie nad tym, czego nam brakowało, ale nad tym, co przeżyliśmy i czego się nauczyliśmy, a to prowadzi nas do stanu zadowolenia i radości.
O Boże, niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości i dobroci. Niech będziemy przykładami wdzięczności w świecie, który często zapomina doceniać proste i podstawowe rzeczy. Gdy kroczymy razem, niech inspirujemy innych do dostrzegania piękna w małych rzeczach i znajdowania radości w prostocie życia. Na koniec oddajemy Ci nasze troski, marzenia i pragnienia. Niech ufamy, że szukając Twojej twarzy, wszystko inne będzie nam dodane. Niech nasza podróż, naznaczona wdzięcznością, zawsze będzie kierowana przez Twoje zasady i prowadzona przez Twoją miłość. Niech będziemy razem świętować błogosławieństwa, które otaczają nas każdego dnia, a radość z bycia wdzięcznymi niech rozprzestrzenia się wszędzie tam, gdzie się pojawimy, dotykając życia i przekształcając serca. Zakończmy naszą refleksję głęboko transformującą modlitwą. Proszę, powtarzajcie ze mną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Teraz zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, która dziedzina mojego życia potrzebuje dzisiaj więcej światła Pana? Gdzie możesz wnieść więcej wdzięczności, więcej zaufania, więcej oddania? Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zostaw w komentarzach, za co chcesz dzisiaj podziękować lub specjalną prośbę, która jest w Twoim sercu. Stwórzmy łańcuch modlitwy za nasze potrzeby. Aby kontynuować tę drogę wiary i inspiracji, nie zapomnij obejrzeć sugerowanych filmów na końcu. Niech Bóg obdarzy Cię obficie, a Ty noś wdzięczność jak sztandar w swoim życiu. Amen. Oczywiście. Przetłumaczę tekst, dbając o dokładność i naturalność w języku polskim. W przypadku dalszego tłumaczenia proszę podać tekst, który chciałbyś, abym przetłumaczył. Oczywiście. Proszę podać tekst do przetłumaczenia, a ja zajmę się jego przekładem z zachowaniem kontekstu i oryginalnego tonu. Oczywiście. Chętnie pomogę w tłumaczeniu. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć.